Cześć, jestem tydzień po chorobie. Jestem przed Macondo i więc to jest tak tuż przed warsztatami moimi dla każdego. I nie wiem, czy będę słyszalna. Trudno znaleźć chwilę bez ludzi tutaj, ale właśnie o tym będzie dzisiaj wiersz. Bo wiersz napisałam przed chwilą dosłownie i będzie tak trochę dla powrotu do zdrowia. Blef. Przygotowałam się na cały miesiąc bez ludzi. Zaczepiam i wyciągam. Dają się wyciągnąć, bo wiedzą, że to lepsze niż spadać. Nie stawiają oporu zbyt długo. Ci, którzy stawiają, ćwiczą asertywność. Nie mylić z antypatią. Nie dowierzają sobie, ale przeczuwają, że podążać znaczy stracić. Ja podążam, żeby zyskać. Nic mnie od tego nie odwiedzie. Dlatego przygotowałam się na cały miesiąc z ludźmi. Co wy na to? Bez korekty, przed chwilą napisane, no i świeżo po chorobie. Cały tydzień niczego nie nagrywałam, nie ma żadnych nagrań, bo kaszel nie dawał mi spokoju i już, już na szczęście odpuszcza. Za chwilę warsztaty dla każdego, a potem może coś nagram w tym tygodniu więcej. Miejcie dobry dzień, trzymajcie się. Cześć!